Zobaczcie, jak jest pięknie, kawałek plaży. Buenos dias, mister Siarra.
Buenos dias.
trzy, dwa, jeden. Siup. Zobaczymy już podbierak. O, coś ładnego będzie chyba. Dzisiaj odcinek taki typowo rodzinny. trzy, dwa, jeden. Siup. Taka brzanka trzydzieści centymetrów. Zobaczcie, jaka płoteczka piękna. Coś zaczyna się wreszcie dziać. I to chyba nie mała. O! Siemanko, kochani, witam was serdecznie w kolejnym odcinku Tomczyk Wędkuje. Mamy sobotę dziesiątego sierpnia, jadę z moją żoną i syną oraz moimi synami Piotrem i Ignacym nad Wisłę. Jedziemy do miejscowości Lucimia. Tam czeka na nas już Dareczek, później dojedzie jego rodzina. Także dzisiaj, kochani, odcinek rodzinny i widzimy się nad wodą. Ryby, ryby, ryby! Dojeżdżamy, jak widzicie, do słonecznej dzisiaj Lucimii. Jeszcze czeka nas, kochani, trasa wzdłuż wału. Trasa dosyć trudna, bo około dwóch kilometrów jedziemy, że tak powiem, wzdłuż wału. Po prawej stronie będziemy mieli Wisłę. Nie próbujcie sami tam przyjeżdżać, tak jak już mówiłem na poprzednich odcinkach, w tym miejscu jeden skręt w prawo zły i można się zakopać i trzeba, moi drodzy, iść kilka kilometrów do wioski Pociągnik. Mieliśmy taką sytuację już parę razy, także nie próbujcie tu przyjeżdżać. A myślę, my widzimy się niedługo nad wodą. Na łowisku już czeka na nas Papa Smurf Dareczek. Także, kochani, trzymajcie kciuki, żebyśmy dojechali cali, bo też droga jest troszeczkę ciężka, jeżeli chodzi o warunki samochodowe. Troszeczkę gałęzi, troszeczkę jest dołków, ale myślę, że dojedziemy. Widzimy się wkrótce nad wodą.
Dojechaliśmy, moi drodzy. O, zobaczcie, papa Smurf już ma tutaj jakieś rybki w siatce. Zobaczcie, jak jest pięknie, kawałek plaży. Buenos dias, mister Siarra.
Buenos dias.
Cześć. Siemanko, zobaczcie, jak tutaj jest
Halo.
pięknie.
No, co jest, synku? Siema.
Takie małe zakole. Rybka dzisiaj Piotrusia. Dzisiaj jako takich zawodów nie robimy, ale myślę, że dzieci będą miały uciechę. Myślę, że jest to stynka. Także piątka, synu, brawo za pierwszą rybę. Jaki zestaw to jest chyba tripod miejscowych na trytytki. Tak, to jest, zobacz Darek, oni tu sobie kładą wędki. No fajna konstrukcja, zobaczcie. Naprawdę fajna. Chłopaki, proszę mi tego nie popsuć, bo to ktoś sobie zrobił. Naprawdę z pomysłem. Zobaczcie, darmowy tripodzik z e, gałęzi, że tak powiem, złapany trytytkami. Później tutaj kładzie pewnie wędki. Fajna sprawa. Piotruś tutaj spławikuje, a ja, zobaczcie, rozkładam bambusika. Wziąłem e, dwa bambusiki plus dwa federy. Wiadomo, Justynka jedną wędką będzie spławikować. Dlatego plan jest taki, że dwa bambusiki tam, federek na wprost. No i będziemy próbować złowić jakąś rybkę, może jakąś brzankę, może Jakiś leszczyk podejdzie, no zobaczymy. Dzisiaj tak naprawdę nie nastawiamy się na y, duże ryby, bo ta miejscówka niestety tu jest dużo wypłycenia, dużo piachów. Natomiast jest tutaj fajne miejsce takie, żeby przyjechać z dzieciakami. Justynka tu już o, rozkłada obóz, łączy dwa, że tak powiem, e, dwa parasole, żeby był cień, chociaż chmur jest tyle, że myślę, że cienia będzie co niemiara. Flaga już rozłożona, jak widzicie, a ja zabieram się za robotę, za zarzucanie. Widzimy się, jak będzie, kochani, coś się działo. Piotruś tam walczy z uklejkami. Moi drodzy, najpierw na naszego kochanego bambusika. O, zobaczcie, już sam wyrywa się do pracy. E, zarzucimy same białaski. Zobaczcie, białaski też już swoim zachowaniem mówią, wpuśćcie nas do wody, bo za gorąco. Chociaż dzisiaj naprawdę, mimo wysokiej temperatury, jest troszeczkę cienia. Chmury są co chwila. Na razie nie rozrabiamy zanęty, bo Darek rozrobił. Także zarzucimy chociaż jednego tego bambusa, później pójdzie drugi pewnie w ruch. I będziemy, moi drodzy, myśleć, kombinować. Pewnie jakiś jeszcze fedder jako wędka Justynki trzecia pójdzie w ruch. O, zobaczcie, taki oto zestawik, jak co odcinek retro. Retro, że tak powiem, będzie też rzut na bambusika. I zobaczcie, wbijemy go tak jak zawsze. Tutaj niech sobie ta, yy, że tak powiem, te robaczki sobie w wodzie leżą. Włączymy, zobaczcie, włączymy nagrywanie i zabieramy się, kochani, za zarzucanie. Na razie podpórki to sobie włożymy tutaj. E, troszeczkę syfu płynie niestety na Wiśle, ale stan jest, patrzyłem, w miarę ustabilizowany. I my sobie bierzemy, e, wyciągamy tą żyłkę. Jeszcze Wam pokażę jeden rzecz. Naprawiłem ten kołowrotek i jak się tu przesunie, zobaczcie, już tego oporu nie ma. Jeden z widzów mi tu też poinstruował, jak to zrobić. Dziękuję serdecznie. Naprawiłem ten kołowrotek. Tylko że jest, widzicie, taki problem, że jak już idzie to luźno, no to generalnie nie ma tego dźwięku, nie ma tego oporu. Ale cóż, do tego też się przyzwyczaimy. No cóż, pierwszy bambusik za chwilę będzie w wodzie. Sobie tutaj go przytrzymam standardowo. O. I zarzucamy. Uwaga, trzy, dwa, jeden.
Siup. Żonę wywiało, ja rozkładam dopiero drugiego bambusa, a moja żonka już tam gdzieś chyba z dawnej rozmytej główki rzuca zakleniem. A ja tutaj walczę, kochani, żeby się... O, już ma rybę, zobaczcie, ale uklejki się nie liczą. I dzisiaj nie robimy zawodów. Dzisiaj dzie- dla dzieci dzisiaj się bawią. Teoretycznie. Ale te duże dzieci tak samo, kochani.
Dzisiaj ja mam tylko
Tak jest, tak właśnie Darek, wyjąłeś mi to z ust. Zarzucamy, kochani, drugiego bambusidło nasze. No będziemy starali się też rzucić troszeczkę dalej, bo tutaj jest płyciutko. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Uwaga. Ciepiemy bambusem. Super poszło. O, zobaczcie, tak to wygląda. Można powiedzieć, że jedna koło drugiej. Że tak powiem, symetrycznie. Za chwilę rzucimy feedera. Feedera troszeczkę w prawo, on sobie spłynie. Też będzie mniej więcej, będą obok siebie te wędziska. Tylko rozstawione. Łyk wody, zasłużyłem na niego. Darek pojechał po familię, bo gdzieś zabłądzili. No mówiłem, tutaj nie jest łatwo dojechać. Podbierak jest tutaj. Ale ładne branie miałeś. Coś jest, jakaś rybka.
No wujek coś złowił.
Zmoczymy już podbierak. O, coś ładnego będzie chyba. A, malutka rybka.
Płoć.
Ale płoteczka, zobaczcie jaka, jaka ładna. Gratulacje. Piątka.
Piękna płoć.
Piękna płoć. My tutaj gadu gadu, a Justynka kolejny, kolejna rybka, prawdopodobnie uklejka. Ale takie ryby, nie o takie ryby nam chodzi. Tutaj jest stanowisko Dareczka, a moje po lewej stronie bambusiki. Dzieciaki bawią się na plaży. Dzisiaj odcinek taki typowo rodzinny, bez soczku jabłkowego, za to z atmosferą rodzinną. No i kochani, trzymajcie kciuki, żebyśmy coś złowili. Czy Piotruś złowił kolejną rybkę?
No.
Gratulacje synu, piątka. Super, zaraz wyhaczamy.
Czary zrobiłem! Czary!
O, tutaj ze swoją koleżanką Alą.
Jaką fajna.
Fajna rybka, widzisz?
Może się wypuścić.
Pomyśl sobie, pomyśl sobie trzy życzenia, zaraz wypuszczamy. A zobaczcie, jak starszy kolega pokazuje młodszemu nad Wisłą, jak się łowi ryby.
Bardzo, ale
Tu akurat duet Tomczyk-Zieliński. Także można powiedzieć, że za kilkanaście lat może będą kontynuować kanał i łowić ryby.
Kurde, ja tam nie, nie bierze.
Przed koleżanką się popisuje, jak się łowi malutkie uklejki, ale fajnie. Pamiętaj, świeże robaki.
Ale nie w butach! Świeże robaki dają ryby.
Tak jest, dają ryby.
Ej, ale chodź wypuścić ryby.
Tak się, tak to się imponuje dziewczynom.
Chcesz? No.
Inni imponują na samochody, a niektórzy na ryby.
Masz i wypuść wodę. Idź jej pokaż. Tak jest, tak jest. Wypuść, pokaż. Pokaż Ali.
Podbierak, Piotruś? Nagrywa się.
Tak.
Jednego robaka mi zeżarło.
Podbierak? Podbierak?
Na jednego robaka zasłyszał.
Dawaj, dawaj. Jest ryba, widziałeś? Super.
Oj, kolanto!
Piątka.
Kręci tak.
Czekaj. Gratulacje, synu. Tak jest. I Ala będzie, Ala będzie, Ala będzie wypuszczać. Kombinujemy, bo widzę, że na białego tylko nas obdzierają. Zarzucimy jedno wędzisko na czerwonego samego, a drugiego bambusa na takiego jednego czerwonego z białymi. No zobaczymy, trzeba kombinować z uwagi na to, że wypadałoby jakąś rybkę dzisiaj złowić. Pokazać dzieciakom, że coś tam się łowi, chociaż na tych filmach <laughs> one widzą, te dzieci, że my łowimy te ryby, ale zawsze na żywo to jest na żywo, tak? Ja sobie tutaj, moi drodzy, przejdę kawałek. Zobaczcie, tu jest płycizna, a tutaj za chwilę, widzicie, tu już jest ciemniejsza woda i tu jest taka łacha, gdzie możemy śmiało troszeczkę rzucić naszym wędziskiem. Uwaga, trzy, dwa, jeden, siup. Tutaj dostałem od y, córki Darka, Pauliny, y, kiełbaskę z chlebkiem. No i tak to można sobie żyć nad Wisłą. Wam też na TikToku pokażę. Biorę się za konsumpcję. No i czekamy na brania, pilnujcie wędek. Miejmy nadzieję, że przyjdzie jakiś łeb i ogon. Kolejna uklejka Piotrusia. O, o, u mnie, u mnie, u mnie, u mnie, kochani. Idę, bo mam branie na... Mam, moi drodzy, branie na bambusa. Ale chyba nic nie ma.
No niestety. Zobaczcie, moi drodzy, zdobycz Darka, taka brzanka trzydzieści centymetrów. Wypuszczamy ją, idę troszeczkę dalej na głębszą wodę. Już prawie odżyła. O.
Ja mogę do ciebie?
Poszła, idzie jeszcze, wiesz, brzana to musi trochę yy, złapać tlenu. O. Tylko że płynie w złą stronę. A Zemu to już złapała, zobaczcie, leci tam, tam, tam. Siema. Zobaczcie, moi drodzy, kolejna, chyba już ponad dwudziesta ryba Piotrusia.
Dwudziesta pierwsza.
Także dzisiaj naprawdę pokazuję, że na spławik masz, ala, wypuść, tylko trzymaj ładnie, żeby do piachu nie poleciała.
Ja...
O, i wypuść. Także Piotruś dzisiaj taki nasz rodzinny odcinek. Myślę, że spokojnie zwycięża. My jeszcze posiedzimy. Darek już się z rodziną zwija, a my jeszcze za dwie godzinki posiedzimy. Połowimy, może ten Lecho, co mi uciekł, będzie miał ochotę jeszcze raz się zameldować. I widzimy się, że tak powiem, jak będzie coś się działo. A, super. Podoba ci się rybka? Pięknie, synu, jak na pięć lat. Klasa. Poczekaj, przytrzymamy mamie. Piątka. Jeszcze raz. Piątka. Moi drodzy, nie poddajemy się. Cały czas próbuję złowić jakieś rybsko. Kurczę, miejmy nadzieję, że coś uda się większego niż łeb i ogon złowić, bo trochę wstyd. Chociaż dzisiaj ryby wyjątkowo nawet Justynce na te klenie na spławik nie żerują. O, dobry rzut, kochani. Daleki przede wszystkim. Ja tutaj, zobaczcie sobie, tak popuszczam. Już technikę złapałem na tą, na tą wędkę. No jak Dareczka już nie ma, moi drodzy, to idziemy się przestawić tutaj na tą stronę. Zobaczymy, może poszczęści nam się tutaj. Federek już zarzucony. Za chwilę jednego bambusika tutaj yy, przyniosę. Kochani, nie uwierzycie. Zobaczcie, jaka płoteczka piękna. Super, Ignaś też złowił. Zobaczcie, tata, tata z synem w jednym czasie złowili, złowiliśmy rybkę. Także super, ja już wyhaczam. Podnieś ją, żeby ona nie wpadła, żeby się w piachu, chociaż to jest mała uklejka, ale trzeba jej szacunek oddać. Zobaczcie, jaka ładna płoteczka. Zobaczcie, wypuszczamy najpierw płoteczkę. No wreszcie jakaś ryba, kochani. Wreszcie płoteczka.
Czerwone oczka. Rybę i do wody, do wody, do wody ją, do wody, żeby nie była w piachu. I czekaj na mnie, super synku, dajcie, zobaczcie. Ignaś jak zaczął zarzucać, moi drodzy. To jest uklejka, tak, to łapie ryby hurtowo. A ja idę za ciosem, chociaż nie, nie wiem, czy potrzebnie się przenoszę tutaj na tą stronę. Ale spróbujemy tutaj coś. O, na zdrowie żona, żona tam, zobaczcie, po tamtej stronie. Uciekła od męża, od dzieci. I zadowolona. A ja się muszę z tą moją małą hałastrą. No jedzenie tak, no ale to wiesz. O. Tutaj zarzucimy. Założę dzwonek. Już Ignaś, idę do ciebie. Trzymamy uklejeczkę. No już ją puść. A widzisz, papa, pomachamy jej, chłopaki. A ja Ignasiowi zarzucam spławikóweczkę.
Widzę ją.
Widzisz ją?
No.
Także Ignaś też trochę punktów dzisiaj złowi.
A to Lucia.
Ale Piotruś dużo więcej dzisiaj, synku, złowił, także wygra dzisiaj Piotruś chyba odcinek.
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so
Mamy, kochani, jakąś rybkę. Chyba coś jest.
Coś zaczyna się wreszcie dziać. I to chyba nie mała. <laughs> Najciekawsze, że Darek pojechał, a my nie mamy. Moi drodzy. O. No spróbujemy ją przeciągnąć. Jest. Ładna certa. Zobacz, Justynka. Także wreszcie, wreszcie, wreszcie coś jest. Ładnie zaczepiona. Także zobaczcie, kolejny punkcik. Mamy, moi drodzy, rybkę. Dzięki za... O, tutaj jeszcze trzeba... Ja poszła sobie sama. Trochę jej potowarzyszymy, zobaczcie. Widzicie? Jest tu, jest tu. No tam już jest głębia, nie będę wchodził. Także fajnie, idziemy za ciosem, kochani. Coś zaczyna się dziać. Jest kolejna rybka, moi drodzy. I chyba znowu coś w ten deseń będzie. No, zobaczymy, co tym razem. No, troszkę mniejsza, ale też sympatyczna. Zobaczcie, moje chłopaki wreszcie zaczęli się ładnie bawić po, po całym dniu. Robią zamki. A tata może się oddać swojej pasji, czyli wędkowaniu. O, mamy branie na federze, także ja wyłączam się tutaj na razie na GoPro, bo być może znów się za chwilę włączymy. Nie tak podejdę troszeczkę po tamtej stronie. Justynka złapała piękną płoteczkę. Pokaż. No myślę, że będzie widać. Czekaj, podejdę jak najbliżej mogę. Także super. Ładna płoteczka, naprawdę. Do wody. A ja idę bambusa, moi drodzy, zarzucić tutaj, bo raz, że prowadzimy live'a, chłopaki wreszcie się trochę uspokoili. Jest troszeczkę grzeczniej. Także poprzerzucamy wędki. Jeszcze chwilę posiedzimy, jak biorą, zaczyna ryba biała żerować. Ignaś gwiazdę pokazuje. O super. <laughs> Już? Czy jeszcze nie?
Jeszcze nie.
No dobra, kaskaderze. Dobra, dzięki. Chyba mamy nawet... Chyba jest rybka.
Masz rybę? To masz rybę.
Chyba, kochani, siedzi.
Jedziemy?
Nie wiem, zaraz zobaczymy. Chyba mamy wreszcie na bambusa jakąś rybkę kolejną, bo wcześniej była ładna płotka.
Ucieka!
O! Nie, nie karp. Ale zobaczcie. Ładna już. Pokażemy. Nie, to nie certa, krąpiradło. Pokażemy widzom na TikToku. I pokażemy oczywiście naszym subskrybentom z kanału Tomczyk Wędkuje, bo nagrywamy dzisiaj też pięćdziesiąty pierwszy odcinek Tomczyk Wędkuje nad Wisłą. I zobaczcie, kochani, jak generalnie człowiek jest cierpliwy i wytrzymały, mimo to, że cały dzień nie brały ryby. E, do tego jeszcze dzieci nie umilają nam tego, tej przygody. To coś tam jest. O, taka rybka, oczywiście wypuszczamy od razu do wody, nie męczymy. Cześć. Odpływaj. Także fajnie, kochani, coś tam się dzieje. Coś tam ta Wisła oddaje, dlatego jeszcze raz zarzucimy tego bambusa. Ten w ogóle jest szczęśliwszy bambus, bo jest bardziej, ten kołowrotek taki jest bardziej sprawny, bym powiedział. No, dawaj, ponów jeszcze uderzenie. Chyba jakiś łeb i ogon, kochani, siedzi. Nie chcę jeszcze za wcześnie zacinać, bo czasami też tak delikatnie leszcz bierze. Chociaż leszcz to tak bierze tak majestatycznie, cyk, cyk, cyk. Ale zobaczmy, co my tutaj mamy. Eee, co my tutaj mamy, moi drodzy? Płotka. Wypuszczamy rybkę. Uciekaj. Dzięki za emocje. Myślę, że te wędzisko ma koło siebie trzecie pokolenie, które może używać e, tą wędkę. No nie jest łatwo. Dawaj, synu, dobrze. Może jakąś rybę jeszcze wyciągnie, zobaczymy. Bo było tutaj delikatne branie. No, uważaj, żeby się nie uderzył, ale dzięki za wyciągnięcie. Piątka. No i co, moi drodzy, wszystko co dobre szybko się kończy. My też kończymy pięćdziesiąty pierwszy odcinek Tomczyk Wędkuje, który nagrywaliśmy dzisiaj w Lucimii. Dzisiaj odcinek rodzinny i dzieci miały się wyjątkowo bawić i spędzać ten czas w wędkarstwie. Jak widzieliście, kochani, połapaliśmy troszeczkę małych rybek. Odcinek zwycięża Piotruś z wynikiem ponad dwadzieścia parę uklejek na spławik, ale też inne dzieci, między innymi Ignaś czy Ala, połowiły ładne uklejki. Oczywiście my dorośli też się bawiliśmy, bo Darek złowił ładną brzankę, taką ponad trzydzieści centymetrów.
Ja dorzuciłem dwie certy, e, kilka płotek, Justynka kilka kleni, także też my dorośli pobawiliśmy się nad tą Wisłą. Fajnie spędziliśmy czas. Jeżeli, moi drodzy, podobał Wam się ten odcinek, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. No i wiadomo, dzwoneczek, jeżeli chcecie mieć powiadomienia z tych filmów. I cały czas do Was apeluję, Was proszę o wsparcie dla czteroletniego Stasia Zielińskiego, który choruje na ciężką chorobę D M D. Stasia możecie wspierać w serwisie siepomaga kropka p l łamane na Staś Zieliński. Moi drodzy, w górę serca, bo pamiętajcie, dobro wraca i trzeba pomagać. A my co? Myślę, widzimy się znowu nad Wisłą. Trzymajcie się, cześć!
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.